Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej refleksji nad tekstem dzisiejszej Ewangelii, przeznaczonej na czwartek drugiego tygodnia Adwentu. Zanim jednak przejdziemy do tekstu Ewangelii świętego Mateusza z rozdziału 11, chciałbym przypomnieć, że dzisiaj obchodzimy też w Kościele Świętym Katolickim wspomnienie Matki Bożej z Guadalupe, miejscowości znajdującej się obok stolicy Meksyk, stolicy państwa Meksyk, a objawienie, które rozpoczęło się, miało miejsce w roku 1531, a więc praktycznie na początku ewangelizacji kontynentu amerykańskiego. Sanktuarium w Guadalupe jest największym na świecie sanktuarium maryjnym, do którego pielgrzymują co roku co najmniej rzesze, tłumy ludzi, co najmniej 12 milionów ludzi z całego świata. Maryja tak więc jak na początku ewangelizacji Ameryki Północnej i Południowej, tak również dzisiaj przyciąga do siebie wszystkich tych, którzy wierzą w jej Syna i pragną nauczyć się od Maryi właśnie wielkiej zażyłości duchowej z Jezusem Chrystusem i oczywiście otrzymać wiele potrzebnych łask do codziennego życia. Pamiętajmy więc w naszej modlitwie w dniu dzisiejszym o Matce Bożej z Guadalupe. Moi drodzy, w naszym pielgrzymowaniu ku narodzeniu Pana Jezusa dzisiaj Chrystus daje nam do myślenia, daje nam kilka refleksji na temat postaci Jana Chrzciciela, zarazem jego roli, którą odegrał w historii zbawienia i zarazem pokazuje nam Chrystus pewne również etapy historii zbawienia w dzisiejszej Ewangelii. Jan jest już uwięziony przez Heroda Agryppę, który, wiemy później, kazał go ściąć mieczem. Chrystus więc wypowiada się na temat człowieka, który oddał swoje życie najpierw świadczeniu o baranku, który nadchodzi, a później został ścięty mieczem jako świadek wierności małżeńskiej. I teraz w kontekście historii zbawienia Chrystus mówi takie zdanie. Wszyscy bowiem prorocy i prawo prorokowali aż do Jana.
Jest to wyznaczenie pewnego kresu wcześniejszej historii zbawienia, która znalazła swój wyraz konkretny w pismach narodu wybranego, to znaczy w pismach prorockich oraz w tekście Pięcioksięgu. Prorocy oraz prawo. Pięcioksiąg nazywany jest, wiemy, również prawem objawionym przez Boga za pośrednictwem Mojżesza narodowi wybranemu. A więc wraz z rozpoczęciem działalności świętego Jana rozpoczyna się nowy okres w historii zbawienia. Jest to okres Królestwa Bożego. Królestwo Niebieskie od czasu Jana Chrzciciela jest głoszone. A więc ten nowy etap w historii zbawienia praktycznie dociera aż do nas, albowiem również dzisiaj Królestwo Boże jest głoszone. Z drugiej strony Chrystus bardzo wyraźnie podkreśla, że Jan Chrzciciel jakkolwiek rozpoczyna swoją działalnością nowy okres w historii zbawienia, z drugiej strony jednak przynależy do porządku zbawczego wcześniejszego. Chrystus mówi tak o Jezusie, o świętym Janie Chrzcicielu. Pomiędzy narodzonymi z niewiasty nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Jest to bardzo ciekawe zdanie, które pokazuje nam, że Chrystus rozróżnia pomiędzy Janem Chrzcicielem i całą wcześniejszą historią Izraela, a tym, co rozpoczęło się z przepowiadaniem samego Jana Chrzciciela i później Jezusa. Wszyscy, którzy przynależą do Królestwa Niebieskiego, a my wierzymy, że przez Chrzest Święty zostaliśmy w to Królestwo Boże również włączeni, są więksi niż Jan Chrzciciel. Dlaczego tak jest? Dlatego, że rzeczywistość zbawienia, które przynosi Jezus Chrystus, jest inna niż jest z jednej strony kontynuacją zbawienia starotestamentalnego, ale jak widzimy w oparciu o dzisiejszą Ewangelię jest wyższa, jest większa, ma większe znaczenie. Jeszcze raz, najmniejszy w Królestwie Niebieskim jest większy niż On. Nie chodzi tutaj o wbijanie się w pychę, ale chodzi o doświadczenie Boga. Dlatego, że wszyscy włączeni w Królestwo Boże przez sakramenty święte doświadczają Boga w inny sposób, głębszy, pełniejszy niż prawo Starego Przymierza.
Doświadczają Boga, jak mówi święty Paweł, twarzą w twarz. Doświadczają Go poprzez bóstwo i zarazem człowieczeństwo Jezusa Chrystusa. Mamy więc, moi drodzy, w stosunku do poprzedniego systemu zbawczego Starego Testamentu o wiele większe dary łaski, o wiele większy przystęp do Boga. I zarazem jesteśmy, jak pisze Jan, jak mówi Jezus Chrystus w dzisiejszej Ewangelii, jesteśmy więksi niż sam Jan Chrzciciel. Oczywiście pod warunkiem, że w tym Królestwie Bożym trwamy. I właśnie w tym kontekście należy dodać trwania w Królestwie Bożym następne zdanie, które wypowiedział Jezus. Od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, a zdobywają je ludzie gwałtowni. Otóż to zdanie, czy właściwie dwa zdania, możemy interpretować w dwojaki sposób. Najpierw to ten, że zarówno Jan Chrzciciel, jak i Jezus Chrystus, dwaj główni głosiciele Królestwa Bożego, właściwie głównie Jezus Chrystus, Jan, który wskazuje na Chrystusa jako na Mesjasza, na Baranka Bożego, doznają gwałtu, przemocy. Przemocy. Jan już jest w więzieniu, a wiemy, jaki los ostatecznie czeka samego Chrystusa. Ludzie, gwałtownicy przemocą występują przeciwko Janowi, później przeciw Jezusowi Chrystusowi. Z drugiej strony to zdanie gwałtownicy zdobywają je, możemy rozumieć inaczej. Kto i w jaki sposób może zdobyć Królestwo Niebieskie poprzez wejście do niego i posiadanie je na wieki. Są ludzie, którzy wchodzą do Królestwa Niebieskiego przez chrzest, doświadczają wszelkich łask Bożych obecnych w sakramentach świętych, ale później przez grzech z tego królestwa się wyłączają. Jak więc być Bożym gwałtownikiem, to znaczy zdobyć to królestwo i już trzymać go dla siebie, w cudzysłowie, jako moje na zawsze. W teologii moralnej, w historii Kościoła mamy coś takiego jak 7 grzechów głównych i zarazem 7 cnót, które występują przeciwko tym grzechom i sprawiają, że stajemy się rzeczywiście członkami Królestwa Niebieskiego. Żeby wypracować sobie w swojej życiu duchowym i moralności cnoty potrzebna jest jednak walka, przemoc w cudzysłowiu, przeciwko mnie samemu, mniej samej. Przemoc, która polega na walce przede wszystkim z moimi grzechami i słabościami. Teraz chciałbym wam przeczytać dla przypomnienia i sobie samemu również te 7 grzechów głównych, które są skodyfikowane w katechizmie Kościoła katolickiego, a które w prostej linii pochodzą z duchowości ojców pustyni egipskiej. Zarazem przypomnijmy sobie, jakie to są cnoty przeciwne 7 grzechom głównym, o które właśnie jako gwałtownicy, zadając sobie gwałt tej ludzkiej naturze, grzechowi i pysze, która gdzieś w nas jest, te cnoty powinniśmy zdobywać. A więc lista jest prosta. Warto sobie też w domu ją przypomnieć, nawet zapisać, żeby wiedzieć, przeciwko czemu mam walczyć w moim życiu duchowym. Więc pierwszy to jest pycha, wystąpienie przeciwko Bogu i na miejscu Boga postawienie siebie samego. Druga to jest chciwość. Doskonale wiemy, na czym chciwość w dniu dzisiejszym, jak i w czasach Pana Jezusa i w każdej epoce polega. Trzeci grzech główny to jest nieczystość. Dzisiaj, kiedy nieczystość stała się jak gdyby główną cnotą zarówno mediów, jak i zdeprawowanej częściowo ludzkości, wiemy, że nieczystość pozostaje grzechem wykluczającym z Królestwa Niebieskiego. I dalej zazdrość. Zazdrość, która sprawia, że mój bliźni staje się moim wrogiem, a przynajmniej przeciwnikiem. Dalej nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. Innymi słowy obżarstwo, nadużywanie darów Bożych i folgowanie zmysłowi smaku. Dalej gniew. O gniewie mówiliśmy wczoraj. Przeciwieństwo gniewu jest łagodność. Do bycia łagodnym zachęcał we wczorajszej Ewangelii sam Jezus Chrystus, mówiąc: uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem. I wreszcie lenistwo. No, większość ludzi na świecie są bardzo pracowici, ale są jednak niestety tacy, którzy są leniwi, więc te 7 grzechów głównych występuje przeciwko naszemu uczestnictwu w Królestwie Niebieskim. Jakie są cnoty im przeciwne, które powinniśmy właśnie wysiłkiem, walką, gwałtem w cudzysłowie przeciwko naszej grzeszności zdobywać. A więc przeciwieństwem pychy jest pokora, przeciwieństwem chciwości jest hojność, możemy dodać do tego jałmużna. Przeciwieństwem nieczystości jest czystość w myślach i uczynkach. Przeciwieństwem zazdrości jest miłość, miłowanie bliźniego i miłowanie nade wszystko Boga, a bliźniego jak siebie samego. Przeciwieństwem nieumiarkowania w jedzeniu i piciu jest umiarkowanie, co też bynajmniej nie jest łatwe, gdyż wymaga kontroli nad własnym postępowaniem, nad własnymi zmysłami. Przeciwieństwem gniewu jest cierpliwość i łagodność, wytrwanie w przeciwieństwie, a przede wszystkim stworzenie w swoim sercu obszaru, w którym nie ma przemocy. I wreszcie przeciwieństwem lenistwa jest gorliwość i pracowitość. Moi drodzy, jak widzimy, zarówno dzisiejsza Ewangelia, tak bogata w swojej treści, jak i droga wyznaczona nam przez wymogi Ewangelii, są rzeczami, które wytyczają naszą drogę życia. I po to czytamy wspólnie Ewangelię, ażeby nie chodzić w ciemności grzechu, lecz w światłości Ewangelii. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.